Siemano Piętano, e, dzisiaj kolejny odcinek z Wojnowic, tak, dobrze słyszycie. Znów ten sam film, bo jestem leniwą osobą, która n- tylko nagrywa, by okradać naiwne dzieci z hajsu. <clears throat> Em, Dobra, n- nieważne, chodźmy dalej. Dobra, chodźmy na moją piękną wioskę. Ale piękna wioska. O nie. Dobra, no, każdemu czasem się zdarza wypadek przy pracy. Ej, ale co jest? Czy to jest sklep... Y, sklep wojnashop kropka trojan kropka p l? Tak, to jest oficjalny y, sklep z moim merchem. Em, możecie tam kupić moje bluzy teraz za jedyne dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są zrobione w zero przecinek jeden procent z bawełny i z dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z poliestru. I są w stu procentach produkowane w Polsce. Naprawdę. Ale zignorujcie tą metkę Made in China na bluzie. Mm. Co by można było porobić na tej wiosce? Co za debil, nie za to mu płacę. Co by można było tu porobić na tej wiosce?
To ja, zły haker! Yy, popsuję... Czekaj, czekaj na kartkę spojrzę. Popsuję tę całą wieś i tu zostanie nic, zostanie gruz. I, a złom sprzedam na złomowisku. Za marne grosze.
O, o nie, to z wielki zły haker wojna na zero.
Dobra, yy... Czekaj, co było w scenariuszu? No teraz masz uciekać.
A, em. O nie, musimy uciekać!
A, szef każe, to dobra, to z nim będę uciekał. Gdzie uciekamy? Pamiętaj, że mi pensję musisz wypłacić. Nie?
Em, jaką pensję?
No, miesięczną.
Słuchajcie, udało mi się schować przed tym hakerem. Musimy teraz pójść do mojego kolegi, ma nick Downek jeden dwa trzy. Tak więc chodźmy po cichutku, bo żeby nas nie usłyszał ten y, zły haker Wojna na zero jeden. Więc chodźmy.
Ty, ale wiesz, że ja siebie widzę?
Dobra, chyba nas nie widział. Dobra, jesteśmy już przy domku. Chodźmy. Downek! Downek!
Ej, haker!
Ty! Co ty? Ty sprzedawsko mendo!
O! Wojna! Chodź tu!
Stop! Wojcie, gdzie jest moja wypłata?
Um, jutro będzie, jutro naprawdę będzie.
A, jutro, srój to!
Aż.
Em, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy na Bedwarsach, zaczyna się walka. Za trzy teraz.
Za trzy teraz.
A, dobra, musimy budować szybko łóżko.
Ono!
Debil.
Po co ja mu płacę? Ej! Co to za nielegalne rzeczy? Ale na szczęście mam łuk, jestem znany z łuko... łuko... łukowiastwa. Tak.
Zatrzymaj się. Ja ci pomogę. Simpam, Rubina.
Dobra, spadł, podjeżdżamy!
Tego nie podjeżdżasz.
No co?
No nie! Loa mam!
Nie!
Dobra, wkurzyłem się.
Dobra. E, niszczymy łóżko. Dobra,
Dobra, masz, masz po
Nie!
zabieramy łóżko.
łóżku, masz po łóżku.
Nie!
Dobra, musimy się schować przed tym hakierem. O, dobra. Tu będzie chyba... Dobra, dobra miejscówka. Dobra, teraz, żeby nas tylko nie, nie znalazł.
Jesteś! Wojnan, już cię szukam.
O nie. O nie.
Szukam cię, Wojnan.
Tylko żeby nas, nas tu nie znalazł.
Tam jest, tam jest! Ty!
O nie, dobra, musimy uciekać, bo nas jednak znalazł. Em, gdzie by tutaj ucieknąć? Dobra, u-, dobra, schowajmy się w tym domu, nie wiadomo kogo.
Poczekaj, sram mnie teraz!
A, a, dobra, dobra, em.
Czekaj, daj mi zrobić!
No dobrze, dobrze, to ty sobie nie przeszkadzaj.
Sraczkę miałem, sorry!
No dobra, spoko, rozumiem.
Biegunka dopada.
Dobra, teraz pójdę o-, opracować plan, jak ciebie zniszczyć. No, do siema, siema.
A, spoko się ma.
Em, ale czekajcie, czekajcie, e, przepraszam, że przeszkadzam wam w odcinku, ale jeszcze chcę was bardziej naciągnąć na hajs. Więc, em, czy słyszeliście o moich nowych koszulkach? To są bardzo dobrej jakości, mm, koszulki. zero procent bawełny, sto procent poliester. Produkowane w Chinach, sprzedawane w Polsce, znaczy, em, oj, em, w Polsce produkowane. Tak. O, właśnie tutaj widzicie piękny obraz tej oto wspaniałej koszulki. Mm, ale zignorujcie jakby co ten znaczek. Dobra, posłuchajmy teraz opinii, em, użytkownika tej koszulki.
Już? Ta koszulka jest świetna! Dostałem zakażenia skóry i alergii. Eee, to no, żadna koszulka inna tak nie ma. Jest dodatkowo piękna niebieska, bo ją pofarbowałem, bo inaczej była brzydka i wyblakła. Eee, no tak, jeszcze raz, dostałem zakażenia i różnych odprysków na skórze, ale jest świetna. Naprawdę nic na nim w sumie nie ma i piszę wielki napis Made in China. Kosztowała mnie jedyne trzysta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, więc i, i, jak widzicie, same wspaniałe oceny. Koszulka tak samo tania. Zapraszam na wojna shop kropka trojan kropka p l. No i wracamy do odcinka.
Dobra, więc jak mówiłem, muszę wymyśleć, jak się pozbyć tego hakera. O, mam pomysł. Em, Zrobię totem z zielono-czarnych bloków, który osłabi powłokę regeneracyjną mikroelementów w strukturze molekularnej dziedziczącej przez atomy podobno warunkowo w systemie ochronnym hakera. O, to jest dobre. Dzięki temu osłabie, osłabnie i dostanie automatycznie bana. Ty, to, to jest wspaniały plan, idę budować. Dobra, słuchajcie, y, już mam gotowe <clears throat> surowce na ten totem, więc chodźmy zbudować. Dobra, o, myślę, że to będzie idealne miejsce, żeby zbudować ten totem. O, dobra, podpalamy.
O, o, ała!
O, pojawił się! E, dobra. No. No to co? Czas iść do baru. Która to, która to godzina? Dziesiąta trzydzieści. Kurde, już późno. A, o czym zapomniałem jeszcze. Em, dobra, mm, więc można już iść do mojej ulubionej rest-, re-, restauracji, tak, tak. Knajpa najlepsza. Czy K F C.
Witamy, witamy pana Wojnę w restauracji Kentucky Fried.
O, dzień dobry.
Y, Co by chciał pan zamówić? Mamy tutaj takie pozycje jak stek z owcy, frytki, mięso hakera, jakieś spalone coś, Kentucky Fried, jakiś biały ply, płyn woja, Wojana, cola i Sprite. Co by pan sobie życzył?
Em, ja bym wziął jakieś spalone gówno.
Dobra. Coś jeszcze?
Em, e, ty, o co ty tu robisz, hakerze? Ja cię przecież zbanowałem.
Ale ty jesteś na tyle głupi, że mnie na, na I P nie zbanowałeś, więc sobie wszedłem na multikoncie. Y, a po drugie, gdzie są moje pieniądze?
Aha. Em, ale to nieprawda.
Wojciech, bo się pokłócimy, już z tą nie będę więcej nagrywał.
Em, widziałeś te nowe wspaniałe menu?
Nie!
A to tak, co by chciał sobie pan zamówić?
Gdzie jest moja kasa?
E, jutro!
Zamawiaj!
Dobra.
Jutro będzie, jutro będzie, jutro będzie.
Git. E, mięso hakera i e, Kentucky Fried...
A do picia mamy trzy pozycje.
Olej.
Olej to jest Sprite.
Olej.
Numer zamówienia sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem! Proszę żreć. Wojan, co ty chcesz sobie zamówić?
Jestem wojna!
Wojna, co ty chcesz sobie zamówić?
Zamówiłem! Zamówiłem przecież!
Zjadłem.
Em, a gdzie my jesteśmy?
Na Bedwarsach zaczyna, zaraz, zaraz zaczyna się walka.
Ty, a!
Dobra, czekaj.
O nie!
<laughs> Co? Taktyczne.
Ops! Dobra, podjeżdżam mu wyro, podjeżdżam mu wyro. Ty on oszukuje! Ty on oszukuje!
Nie ma łatwo.
Dobra, to
Nie! Dupek mnie bije! Dupek!
Nowy Prime! Nowy Prime! Nowy Prime!
No to się wbiłem.
Sim pam pam parubila.
Dobra, ym, znalazł nie... Na, z- kurna.
Poczekaj jeszcze chwilę, poczekaj jeszcze chwilę.
Dziesiąta trzy. No ty bambusie.
Jeszcze nie skończyłem!
Co, co ty tu robisz? Ja cię przecież zbanowałem.
<laughs>